Czy byłbyś w stanie wybaczyć zdradę bliskiej osobie? Wysłuchaj historii do końca i napisz swoją opinię w komentarzach. Sobotni wieczór. Szliśmy z Anią na przyjęcie urodzinowe mojego starego przyjaciela Dajmi. Byłem w dobrym nastroju, dawno się nie widzieliśmy, a to była dobra okazja. Pogoda za oknem była cudowna, jakby sama natura cieszyła się z nadchodzących wakacji. Ania jak zwykle spędziła długi czas przed lustrem, wybierając strój. Przymierzyła chyba wszystkie sukienki ze swojej szafy, co chwilę pytając mnie o zdanie. W końcu zdecydowała się na obcisłą czarną sukienkę, która bardzo jej pasowała. Sukienka podkreślała wszystkie atuty jej figury, może nawet zbyt wyraźnie jak na przyjacielską imprezę. Jesteś pewna, że jest odpowiednia na imprezę u przyjaciółki? Zapytałem ostrożnie, starając się nie urazić jej uczuć. O co tyle hałasu? Anie wzruszyła ramionami, poprawiając włosy. Chcę dobrze wyglądać. Poza tym dawno nie miałam na sobie tej sukienki, a to moja ulubiona. Postanowiłam nie drążyć tematu. W końcu Anie jest dorosła i sama decyduje, w co się ubrać. A ja nie chciałem się kłócić, nastrój był zbyt dobry. Zamiast tego przytuliłem żonę i pocałowałem w policzek, szepcząc komplement. Uśmiechnęła się, najwyraźniej zadowolona, i poszliśmy na imprezę. Dotarliśmy do domu Dajmi około siódmej wieczorem. Słyszeliśmy już muzykę dochodzącą z otwartych okien jego mieszkania. Kiedy dotarliśmy na odpowiednie piętro, zadzwoniliśmy do drzwi. Dima otworzył nam, uśmiechając się szeroko. Mieszkanie było już pełne gości, z których wielu było nam znanych. Rozbrzmiewały śmiechy i ożywione rozmowy, tworząc atmosferę zabawy i luzu. Na stole były różne przekąski i napoje, Dima zawsze słynął ze swojej gościnności. Solenizant radośnie nas przywitał, uściskał i przyjął prezent. Następnie zabrał nas do zapoznania się z tymi gośćmi, których jeszcze nie znaliśmy. Wśród nich był wysoki, ciemnowłosy chłopak o imieniu Olek. Zauważyłam, że spojrzał na Anię z zainteresowaniem, zatrzymując się na niej nieco dłużej, niż powinien. Uśmiechnęła się do niego i było w tym uśmiechu coś, co mi się nie podobało. Nieprzyjemne uczucie ukłuło mnie w środku, ale starałem się je odeprzeć. Nie popadaj w paranoję, powiedziałam do siebie. Anie tylko uśmiechnęła się uprzejmie do swojej nowej znajomej. Wieczór minął jak zwykle. Rozmawialiśmy z dawno niewidzianymi przyjaciółmi, śmialiśmy się z żartów Dajmi, wspominaliśmy zabawne historie z przeszłości. Trochę wypiłem, ale starałem się nie nadużywać, w końcu jutro czekała mnie praca i chciałem zachować trzeźwość umysłu. Anie, wręcz przeciwnie, szybko się upiła. Stawała się coraz bardziej hałaśliwa i wyluzowana, dużo tańczyła, głośno się śmiała. Zauważyłem, że od czasu do czasu znajdowała się obok Olega. Rozmawiali o czymś z ożywieniem, a Anie wydawała się być całkowicie pochłonięta rozmową. Kilka razy widziałem, jak Olek nalewał jej wina, a ona nie odmawiała. Im dłużej przyglądałem się żonie, tym bardziej narastał we mnie niepokój. Anie zdawała się zapominać o moim istnieniu, całkowicie skupiona na nowym znajomym. Próbowałem odwrócić swoją uwagę, rozmawiając z innymi gośćmi, ale moje oczy wciąż do nich wracały.
W pewnym momencie zobaczyłem, jak Oleg pochyla się w stronę Ani i szepcze jej coś do ucha, a ona w odpowiedzi żartobliwie klepie go po ramieniu. Ta scena nieprzyjemnie zapadła mi w serce. Poczułem narastającą irytację, zmieszaną z niepokojem. Może czas wracać do domu? Pomyślałem, spoglądając na zegarek. Ale Anie zdawała się dopiero zaczynać zabawę. Około północy zmęczenie zaczęło zbierać swoje żniwo. W głowie szumiało mi od hałasu i alkoholu, a myśli o jutrzejszym dniu pracy nie pozwalały mi się zrelaksować. Podszedłem do Ani, która właśnie skończyła kolejny taniec z Olegiem i delikatnie wziąłem ją za rękę. Może czas wracać do domu? Zasugerowałem, starając się mówić tak swobodnie, jak to tylko możliwe. Anie spojrzała na mnie ze zdziwieniem, jakby nie spodziewała się takiej sugestii. Już wychodzisz? Wykrzyknęła, podnosząc głos, by zagłuszyć muzykę. Zabawa dopiero się zaczyna. Jej oczy błyszczały, a policzki były zarumienione od tańca i alkoholu. To było oczywiste, że nigdzie się nie wybiera. A N, jutro jest dzień pracy, przypomniałem jej, starając się zachować spokój. Oboje potrzebujemy snu. Wiesz, jak ciężkie są poniedziałki po P R A C O W T Y M weekendzie. Więc idź do domu i śpij, powiedziała, puszczając rękę. Znowu wychodzę. Nie każdego dnia Dima ma urodziny. Byłem zaskoczony. W ciągu pięciu lat naszego małżeństwa nigdy wcześniej coś takiego się nie zdarzyło. Zawsze wychodziliśmy z imprez razem. Owszem, zdarzało się, że Anie chciała zostać dłużej, ale w końcu zawsze znajdowaliśmy kompromis. Teraz zdawała się w ogóle nie przejmować moim zdaniem. Mówisz poważnie? Zapytałam, wciąż nie wierząc własnym uszom. Chcesz być sama? Nie jestem sama, jestem z moimi przyjaciółmi, odpowiedziała Anie z wyraźnym wyzwaniem w głosie. Jej ton stał się ostrzejszy. Nie musisz mnie kontrolować. Nie mogę zdecydować, kiedy opuścić imprezę? Byłam zdezorientowana, nie wiedząc, co opowiedzieć. Z jednej strony Anie była dorosła i miała prawo decydować, jak chce spędzać czas. Zawsze szanowaliśmy swoją wolność, a ja nie chciałem wyjść na kontrolującego męża. Z drugiej strony, czułem się bardzo nieswojo i obawiałem się zostawić ją tutaj, zwłaszcza w takim stanie. Poza tym, natarczywa obecność Olega przy niej nie dawała mi spokoju przez cały wieczór. Dobrze, powiedziałem po długiej pauzie, decydując się nie robić sceny przy wszystkich. Tylko nie za długo, dobrze? I napisz mi, kiedy będziesz wychodzić. Będę się martwić. Anie skinęła głową, wyraźnie zadowolona, że nalegała. Na jej twarzy pojawił się triumfalny uśmiech, który sprawił, że poczułam się jeszcze bardziej niezręcznie. Oczywiście, że będę, powiedziała, rozglądając się za Olegiem. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Powoli poszedłem pożegnać się z Dimą i resztą gości. Przez całą drogę do domu czułem niepokój. Kręciłem kierownicą, mechanicznie podążając za drogą, a ponure myśli kłębiły się w mojej głowie. Raz za razem odtwarzałem wydarzenia wieczoru, próbując zrozumieć, gdzie popełniłem błąd. Może nie powinienem był puszczać Ani? Ale jak mógłbym ją zatrzymać, nie wyglądając przy tym jak despota? Próbowałem przekonać samego siebie, że popadam w paranoję. Anie jest moją żoną, powiedziałem sobie. Powinienem jej ufać. Mężczyzna może chcieć się trochę zabawić. Nie ma w tym nic złego.
Ale im bardziej próbowałem się uspokoić, tym bardziej narastał mój niepokój. W domu długo nie mogłem zasnąć. Przewracałam się z boku na bok, nasłuchując każdego szelestu za oknem. Może to taksówka przywiozła Anię? Ale czas mijał, a jej wciąż nie było. Od czasu do czasu sprawdzałem telefon, mając nadzieję, że zobaczę wiadomość lub nieodebrane połączenie. Ale ekran pozostawał pusty. Nie było żadnego połączenia ani wiadomości od Ani. W pewnym momencie nie wytrzymałem i sam napisałem do niej, wszystko w porządku? O której planujesz wrócić do domu? Po wysłaniu wiadomości wpatrywałem się w ekran, czekając na pojawienie się upragnionych znaczników odczytu. Ale wiadomość pozostała nieprzeczytana. Nie było odpowiedzi. Czas wlókł się boleśnie wolno. Próbowałem odwrócić swoją uwagę, włączyłem telewizor, próbowałem czytać książkę, nawet zacząłem sprzątać mieszkanie. Ale moje myśli wciąż wracały do Eni. Gdzie ona była? Z kim? Dlaczego nie odpowiada? Zasnąłem dopiero nad ranem, wyczerpany niespokojnymi myślami i nieprzespaną nocą. Mój sen był płytki i niespokojny. Śniło mi się, że szukam Ani w ogromnym labiryncie, słyszę jej śmiech, ale nie mogę jej znaleźć. Obudził mnie dźwięk otwieranych drzwi, na zegarze wybiła dziewiąta. Serce podskoczyło mi do gardła. Anie! Wyskoczyłem z łóżka i ignorując zawroty głowy spowodowane nagłym wzrostem, wybiegłem na korytarz. Stała przed lustrem, próbując rozczesać splątane włosy. Jej makijaż był rozmazany, sukienka pomarszczona, jeden obcas złamany. Paczniała mocno alkoholem i wąchałem czyjąś wodę kolońską. Serce ścisnęło mi się boleśnie. Słyszałam ten zapach wczoraj, tak pachniał Olek. Gdzie byłeś? Zapytałam, starając się mówić spokojnie, chociaż w środku wszystko kipiało napięciem i niepokojem. A ty kim jesteś, śledzisz mnie? Anie warknęła na mnie, nawet się nie odwracając. Jej głos brzmiał na zachrypnięty i zirytowany. Mówiłam, że się spóźnię. Co to za przesłuchanie o tak wczesnej porze? Jej odpowiedź sprawiała wrażenie, jakby uderzyła mnie pod nosem. Wziąłem głęboki oddech, starając się zachować spokój. Nie odbierałaś telefonów ani es em esów. Martwiłem się. Nie zmrużyłam oka przez całą noc, zastanawiając się, czy coś jest nie tak. Mój telefon nie działał, powiedziała swobodnie, jakby to wszystko wyjaśniało. W końcu odwróciła się do mnie. Jej oczy były czerwone i podpuchnięte. Nie rozmawiajmy o tym teraz. Boli mnie głowa, chcę wziąć prysznic i spać. Porozmawiamy później, dobrze? Nie czekając na moją odpowiedź, Anie skierowała się do łazienki. Patrzyłem, jak chowa się za drzwiami i czułem, jak w środku narasta burza emocji. Złość, uraza, zazdrość, wszystko mieszało się w ciasną bryłę, która zdawała się zaraz eksplodować. Nie poznawałem swojej żony. Gdzie była ta troskliwa i opiekuńcza Anie, z którą mieszkaliśmy przez pięć lat?
Kobieta, która zawsze brała pod uwagę moje uczucia, która nie mogła zasnąć, nie życząc mi dobrej nocy. Całymi dniami nie mogłem znaleźć sobie miejsca. Nie mogłem się skoncentrować w pracy, ciągle odtwarzając wydarzenia ostatniej nocy. Moi koledzy rzucali mi zaniepokojone spojrzenia, ale odrzucałem ich pytania. Jak mogłam im wyjaśnić to, czego sama nie rozumiałam? Gdzie była Anie przez całą noc? Dlaczego paczniała czyjąś wodą kolońską? A jeśli? Odganiałem najgorsze podejrzenia, ale one wciąż wracały jak irytujące muchy. Za każdym razem, gdy w mojej głowie pojawiała się myśl o możliwej niewierności, czułem się, jakby oblano mnie lodowatą wodą. Nie, nie Anie. Nie moja Anie. Pod koniec dnia pracy byłem wyczerpany psychicznie i fizycznie. W głowie kołatał mi się niekończący się strumień myśli i przypuszczeń. Wiedziałem, że muszę porozmawiać z Anią wprost, ale strach przed możliwą prawdą paraliżował mnie. Wieczorem, zbierając w sobie całą determinację, wróciłem do domu. Ania już się obudziła i siedziała w kuchni z filiżanką mocnej kawy, marszcząc brwi i marszcząc brwi. Wyglądała na tak bezbronną i zagubioną, że przez chwilę chciałem ją przytulić, zapomnieć o wszystkim. Ale nie mogłem. Potrzebowałem odpowiedzi. Musimy porozmawiać, powiedziałem, siadając naprzeciwko niej. Mój głos brzmiał obco, zbyt formalnie. O czym? Anie spojrzała na mnie zmęczonym wzrokiem. W jej oczach migotał strach, co tylko wzmogło moje podejrzenia. O ostatniej nocy. Chcę wiedzieć, gdzie byłaś zeszłej nocy. Starałem się mówić stanowczo, ale spokojnie. Powiedziałam ci, na przyjęciu urodzinowym Dajmi. Odwróciła wzrok, nerwowo stukając palcami o filiżankę. Do rana? Czułem, jak każde słowo z trudem wydobywa się z moich ustęp. Anie milczała przez kilka sekund, po czym powiedziała cicho. No cóż. Potem pojechaliśmy do Olega. Mieszka niedaleko Dajmi i zasugerował, żebyśmy kontynuowali u niego. Poczułem, jak kamień podchodzi mi do gardła. Serce biło mi tak mocno, że wydawało się, że zaraz wyskoczy mi z piersi. Kim jesteśmy? Mój głos drżał, zdradzając wszystkie moje obawy i podejrzenia. Ja, Olek i kilka innych osób z imprezy. Anie mówiła cicho, nie podnosząc wzroku. A co ty robiłaś u Olega do rana? Prawie krzyczałam, nie mogąc opanować emocji. Boże, dlaczego zrobiłaś przesłuchanie? Wybuchła Anie, gwałtownie podnosząc się z krzesła. Siedzieliśmy, rozmawialiśmy, piliśmy. Nic kryminalnego. Nie ufasz mi? Spojrzałem na nią i nie poznałem jej. Gdzie się podziała moja kochająca żona? Kim jest ta chamska, zirytowana kobieta przede mną? Każde jej słowo, każdy gest tylko wzmagał moją podejrzliwość i ból. Anie, powiedziałem cicho, czując jak opuszczają mnie siły. Chcę tylko zrozumieć, co się dzieje. Nigdy wcześniej się tak nie zachowywałaś. Zawsze byliśmy ze sobą szczerzy. Proszę, powiedz mi prawdę.
Zasługuję na to, prawda? Milczała przez dłuższą chwilę, wpatrując się w swoją filiżankę. Widziałem, jak drżą jej ręce, jak przygryza wargi, jakby walczyła sama ze sobą. Potem powoli spojrzała na mnie, jej oczy były pełne łez. Przepraszam. Spałam z Olegiem. Te słowa zabrzmiały jak wystrzał w ciszy kuchni. Świat wokół mnie zawalił się, rozpadając się na drobne odłamki. Słyszałem, jak Ania mówi coś przez łzy, że była pijana, że nie zdawała sobie z niczego sprawy, że to nic nie znaczyło. Ale ja nie słuchałam. W mojej głowie wciąż pojawiała się tylko jedna myśl, jak ona mogła? Jak mogła mi to zrobić, nam? Następne tygodnie minęły jak mgnienie oka. Anie i ja prawie w ogóle nie rozmawialiśmy. Wychodziłem do pracy wcześnie rano i wracałem późno w nocy, unikając jej spotkania. Próbowała przepraszać, wyjaśniać, ale nie chciałem nic słyszeć. Każde jej słowo, każde spojrzenie tylko potęgowało ból. Szalała we mnie burza emocji, ból, uraza, wściekłość, rozpacz. Nie mogłem spojrzeć na żonę, nie wyobrażając jej sobie w ramionach innego mężczyzny. Te obrazy prześladowały mnie dzień i noc, nie dając mi spokoju. Straciłem na wadze, stałem się szczupły, moi koledzy zaczęli się martwić o mój stan. Nie spałem w nocy, odtwarzając w głowie nasze wspólne życie. Pięć lat małżeństwa, czy to wszystko było kłamstwem? Czy Ania mogła mnie wcześniej zdradzić? Próbowałem szukać znaków, wskazówek, czegoś, co mogłem przegapić. Ale im więcej myślałem, tym bardziej byłem zdezorientowany. Anie też cierpiała. Widziałem jej zaczerwienione od łez oczy, słyszałem, jak płacze w nocy w pokoju obok. Część mnie chciała ją pocieszyć, powiedzieć jej, że wszystko będzie dobrze. Ale druga część, ta zraniona i zdradzona, nie pozwalała mi na to. Nasi przyjaciele i rodzina zauważyli, że coś jest nie tak. Próbowali dowiedzieć się, co jest nie tak, oferowali pomoc. Ale jak im wytłumaczyć, co zniszczyło nasze małżeństwo? Jak powiedzieć im o zdradzie, która trawiła mnie od środka? Wiedziałam, że musimy podjąć decyzję. Nie mogliśmy tak dalej postępować. Ale nie byłam gotowa wybaczyć ani odpuścić. Utknęłam między przeszłością, która już nie istniała, a przyszłością, której nie potrafiłam sobie wyobrazić. A każdy dzień tej niepewności przynosił nowy ból i rozpacz. Tydzień po naszej rozmowie Anie wprowadziła się do przyjaciółki. Spakowała swoje rzeczy po cichu, ukradkiem ocierając łzy. Dam ci czas do namysłu, powiedziała Anie, zanim wyszła, stojąc w drzwiach z walizką w ręku. Będę czekać tak długo, jak będzie trzeba. I zrobię wszystko, by zasłużyć na twoje przebaczenie. Spojrzała na mnie z takim bólem i nadzieją, że z trudem powstrzymałem się przed powstrzymaniem jej. Ale wiedziałem, że oboje potrzebujemy dystansu. A ja nie wiedziałem, co myśleć. Pięć lat małżeństwa, wszystkie nasze plany i marzenia, czy naprawdę można było to wszystko przekreślić w jedną noc? Budowaliśmy wspólną przyszłość, planowaliśmy dzieci, marzyliśmy o podróżach. Mieliśmy wspólnych przyjaciół, tradycje, ulubione miejsca.
Jak to wszystko mogło się rozpaść przez jeden błąd? Ale jak można dalej żyć, wiedząc, że kobieta, którą się kocha, jest z kimś innym? Nie mogłem przestać o tym myśleć. Gniew stopniowo ustępował, ustępując miejsca ogłuszającemu smutkowi. Były dni, kiedy budziłem się z mocnym zamiarem złożenia pozwu o rozwód. Były też chwile, kiedy byłem gotów zadzwonić do Ani i błagać ją, by wróciła. Tęskniłem za nią. Ale na myśl o sprowadzeniu jej z powrotem, wszystko w środku zaciskało się z bólu i strachu. Czy kiedykolwiek będę w stanie znów jej zaufać? Czy nie będę dręczył nas obojga ciągłymi podejrzeniami? Czy nasze życie nie będzie niekończącym się testem wierności? Moi przyjaciele, widząc moje cierpienie, próbowali pomóc mi radą. Ich zdania były podzielone. Mój szkolny kolega Siergiej był kategoryczny, rzuć ją, kolego. Raz oszukana, oszuka ponownie. Zasługujesz na kogoś lepszego. Zaproponował, że zapozna mnie z jakimiś wolnymi dziewczynami, ale sama myśl o tym napawała mnie obrzydzeniem. Artem, z drugiej strony, nawoływał do przebaczenia. Ludzie popełniają błędy, powiedział, patrząc na mnie ze współczuciem. Najważniejsze, że żałuje i chce wszystko naprawić. Byliście razem przez tyle lat, czy naprawdę jesteś gotowy rzucić to wszystko z powodu jednego błędu? Zastanów się, może było coś w twoim zachowaniu, co ją do tego skłoniło? Te słowa dały mi do myślenia. Może naprawdę coś przeoczyłem? Może za bardzo zaangażowałem się w pracę i przestałem zwracać wystarczającą uwagę na Anię? A może uznałem nasz związek za coś oczywistego? Te myśli nie usprawiedliwiały jej czynu, ale sprawiły, że spojrzałem na sytuację z innej perspektywy. Moja siostra Olga, która zawsze dobrze dogadywała się z Anią, również próbowała nas pogodzić. Ona cię kocha, wiem to na pewno, przekonywała mnie Olia. Widziałam, jak cierpi. Popełniła straszny błąd, ale nie jest złą osobą. Daj jej szansę to naprawić. Ale nie wiedziałam, czy kiedykolwiek będę mogła znów zaufać Ani. Zaufanie to taka krucha rzecz. Buduje się je latami, jak zamek z piasku, ale można je zniszczyć w jednej chwili. A czasami odbudowanie go wydaje się niemożliwe. Minął miesiąc. Wciąż nie podjąłem decyzji. Każdy dzień był walką z samym sobą. Rano budziłem się z myślą, że muszę iść dalej, zacząć nowe życie bez Ani. A wieczorem, wracając do pustego mieszkania, czułem się tak samotny, że byłem gotów zadzwonić do niej i błagać, żeby wróciła. Ania dzwoniła codziennie, pisała wiadomości. Widziałem, jak bardzo się stara, jej wiadomości były pełne skruchy, miłości, nadziei. Opowiadała mi o swoim dniu, pytała, co u mnie, przypominała o rzeczach, które były dla mnie ważne, jakby próbowała udowodnić, że wciąż jej na mnie zależy, że wciąż jest częścią mojego życia. Odpowiedziałem sucho i krótko. W porządku, w pracy jak zwykle, dzięki za przypomnienie. Nie mogłem zmusić się do większej otwartości. Za każdym razem, gdy widziałem jej imię na ekranie telefonu, ogarniały mnie sprzeczne uczucia, pragnienie usłyszenia jej głosu i strach przed ponownym zranieniem. Potrzebowałem czasu, by się uporządkować. Aby dowiedzieć się, czego naprawdę chcę. Czy potrafię wybaczyć? Czy chcę walczyć o nasz związek, czy lepiej odpuścić i zacząć od nowa? Pewnego wieczoru, około półtora miesiąca po odejściu Ani, siedziałem w domu i przeglądałem nasz rodzinny album ze zdjęciami. Nie wiem, co sprawiło, że go wyciągnąłem, może tęsknota za przeszłością, może chęć ponownego przeżycia szczęśliwych chwil.
Oto jesteśmy z Anią na ślubie, tacy szczęśliwi, pełni nadziei. Ja w surowym garniturze, ona w śnieżno-białej sukni. Patrzymy na siebie z taką miłością, że nawet teraz, patrząc na to zdjęcie, czuję, jak moje serce wypełnia się ciepłem. Pamiętam, jak bardzo martwiłem się tamtego dnia, jak bałem się, że zrobię coś nie tak. A Ania po prostu wzięła mnie za rękę i powiedziała, jesteśmy razem. Wszystko będzie dobrze. A ja jej uwierzyłem. A oto nasza pierwsza wspólna wycieczka nad morze. Ania śmieje się, chowając twarz w strumieniu fal. Jej włosy powiewają na wietrze, a oczy błyszczą szczęściem. Pamiętam, jak wędrowaliśmy wzdłuż plaży, zbierając muszle, jak snuliśmy plany na przyszłość, marzyliśmy o dzieciach. Wtedy wydawało się, że mamy przed sobą całe życie, pełne miłości i szczęścia. Patrzyłam na te zdjęcia i czułam, jak łzy podchodzą mi do gardła. Czy to już przeszłość? Czy już nigdy nie będzie takich chwil? Ta myśl była niemal fizycznie bolesna. Nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. Wzdrygnęłam się, wyrwana ze wspomnień. Kto to mógł być o tak późnej porze? Podszedłem do drzwi i otworzyłem je. Na progu stała Anie. Przygarbiona, z podkrążonymi oczami. Wyglądała na zmęczoną i trochę przestraszoną. Ale w jej oczach była determinacja. Patrzyła na mnie z nadzieją i strachem. Mogę wejść? Musimy porozmawiać. Odsunąłem się cicho, wpuszczając ją do mieszkania. Poszliśmy do kuchni i usiedliśmy przy stole, tam, gdzie miesiąc temu odbyliśmy tę straszną rozmowę. Mimowolnie zadrżałem, przypominając sobie tamten wieczór. Anie nerwowo pocierała brzeg obrusa, unikając patrzenia mi w oczy. W końcu wzięła głęboki oddech i zaczęła mówić, wiem, że prawdopodobnie nigdy nie będziesz w stanie mi wybaczyć, powiedziała cicho. I nie proszę o wybaczenie. To, co zrobiłam, jest niewybaczalne. Chcę tylko, żebyś wiedział, że cię kocham. Tylko ciebie. Zawsze kochałam i zawsze będę. Spojrzała na mnie, jej oczy były pełne łez. To, co się stało, było strasznym błędem, chwilą słabości. Nie usprawiedliwiam się. Nie ma usprawiedliwienia dla tego, co zrobiłam. Ale jestem gotów zrobić wszystko, by odzyskać twoje zaufanie. Jeśli dasz mi szansę. Zdaję sobie sprawę, że na nią nie zasługuję. Ale błagam cię, błagam cię, daj mi szansę, by wszystko naprawić. Spojrzałem na nią i poczułem, że coś we mnie drży. Tak, zdradziła mnie. Tak, zraniła mnie w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie czułem. Ale czy sam nie popełniałem błędów? Czy zawsze byłem idealnym mężem? Przypomniałem sobie, kiedy zapomniałem o naszych rocznicach, kiedy przegapiłem ważne dla niej wydarzenia z powodu pracy, kiedy nie zauważyłem jej nowej fryzury czy sukienki. Anie, powiedziałem, starając się znaleźć słowa. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie zapomnieć o tym, co się stało. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie całkowicie ci zaufać. To będzie długa i ciężka droga. Przerwałem, zbierając myśli. Anie siedziała wstrzymując oddech, czekając na moją decyzję. Ale chcę spróbować, powiedziałem w końcu. Bo bez względu na wszystko, ja też cię kocham. I może nasza miłość jest wystarczająco silna, by przetrwać nawet to. Rozpłakała się, chwytając mnie za rękę.
Dziękuję. Przysięgam, że nigdy nie pożałujesz tej decyzji. Udowodnię ci, że jestem warta twojego zaufania i miłości. Każdego dnia, w każdej minucie, będę pracować, by stać się lepszą osobą, by zasłużyć na twoje przebaczenie. Przytuliłem ją, czując łzy spływające mi po policzkach. Nie wiedziałem, co nas czeka. Czy będziemy w stanie przezwyciężyć tę mękę, czy będzie to zbyt wiele dla naszej miłości. Ale jedno wiedziałam na pewno, chciałam walczyć o nasz związek. Bo miłość to nie tylko radość i szczęście. To także umiejętność wybaczania i chęć pracy nad błędami. To umiejętność dostrzegania tego, co najlepsze w danej osobie, nawet jeśli pokazała swoje najgorsze oblicze. To wiara, że razem możemy pokonać wszelkie trudności. A może przejście przez ten ból tylko nas wzmocni. Może te próby sprawią, że spojrzymy na nasz związek w nowy sposób, nauczą nas doceniać każdą chwilę spędzoną razem. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.